Dolina Chochołowska to największa dolina w polskich Tatrach. Jedyna, do której można zabrać ze sobą psa na spacer. Sprzyja ona również spacerom z wózkami dziecięcymi oraz osobom niepełnosprawnym. Czas przejścia z Siwej Polany, gdzie usytuowane są parkingi, do schroniska P T T K na Polanie Chochołowskiej to mniej więcej około dwie godziny. Niektóre nazwy w dolinie są powiązane z górnictwem, takie jak Dolina Starorobociańska czy Polana Huciska, bowiem już w szesnastym wieku prowadzone tutaj były prace górnicze i hutnicze. Wydobywano głównie rudy żelaza. Początkowo wytapiano je na miejscu, później przewożono do huty w Kuźnicach. Na odcinku pomiędzy Polaną Huciska a Polaną Jaworki napotkamy ścieżkę do Wywierzyska Chochołowskiego, zwanego też Źródłem Chochołowskim, które ma postać płytkiego stawu o głębokości około półtorej metra. Dawniej był on głęboki, jednak górale spłycili go, wrzucając kamienie i kłody drewna, aby zapobiec topieniu się bydła.
Dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow.
W Dolinie Chochołowskiej kręcono między innymi siódmy odcinek Janosika. Pamiątką po tym wydarzeniu jest kaplica świętego Jana Chrzciciela. Wybudowana ona była bowiem na potrzeby właśnie tego serialu. Zapraszamy oczywiście do subskrypcji naszego kanału, gdzie będziemy na bieżąco wrzucać fajne, ciekawe informacje.